Ksiądz Michał Płończak, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
W sobotę święcenia kapłańskie, w niedzielę już jako kapłan stanął ksiądz przy ołtarzu Jezusa Chrystusa, przed ludźmi, którzy tak naprawdę obserwowali księdza, odkąd był ksiądz małym chłopcem i wspomnienia były także o zbyt dużej albie ministranta, komży.
Piękne wydarzenie zarówno w moim życiu, jak i myślę całej parafii, bo cała parafia właśnie przez całe życie moje okazywała mi taką życzliwość, że wiem, że byłem dla nich bliski. Dla mnie o tyle ważne wydarzenie, bo no jednak zamiar myśl o kapłaństwie pojawiła się już w latach dziecięcych tak naprawdę. I potem ta myśl dojrzewała. Przyszedł moment podjęcia decyzji, 6 lat seminarium i moment kulminacyjny, jakim były święcenia kapłańskie w sobotę w katedrze gorzowskiej. Konsekwencją święceń kapłańskich jest właśnie msza święta prymicyjna. Pierwszy owoc właściwie święceń kapłańskich, to na co najbardziej się czekało, odprawić pierwszy raz Eucharystię. I to, co było moim celem tutaj, jeśli chodzi o odprawienie mszy świętej prymicyjnej we Wschowie, to żeby to było święto parafii. Nie zamknąłem z moją rodziną tego wydarzenia do naszego zawężonego kręgu, ale chciałem, żeby to było wydarzenie całej parafii. Odbieram wrażenie i takie informacje, że udało się to, że wiele osób mówiło o tym, że faktycznie było to święto parafii i tak to przeżyliśmy.
No ja też tak myślę, szczerze mówiąc, bo mimo że nie jestem parafianką tutaj, to także uczestniczyłam w tym i faktycznie było to także jakby moje święto jako kościoła tak naprawdę. No właśnie, ale mówił ksiądz też o tym powołaniu. Ja słyszałam anegdoty z księdza dzieciństwa o tym, jak ksiądz odprawiał pierwsze msze święte. <laughs> Jak to było z tym powołaniem? Mówi ksiądz, że w pewnym momencie przyszła decyzja, ale pewnie nie było to takie oczywiste. Na pewno nie obyło się bez bicia z sobą i...
Na kształtowanie powołania, myślę, u każdego człowieka pierwszym seminarium jest dom, rodzina. I jeżeli mówimy o powołaniu do kapłaństwa, czy myślę, że nawet do szeroko rozumianego powołania, do innych zawodów, to dom jest tym najbardziej czynnikiem oddziałującym na myślenie. Wychowałem się w domu katolickim, gdzie Bóg był ważny, czy jest ważny. Rozpoczęło się wszystko od tego, że w wieku 4 lat zostałem ministrantem w naszym kościele parafialnym. Działo się to bardzo w sposób spontaniczny. I anegdoty, o których tutaj pani wspomina, faktycznie komża wyglądała u mnie jak alba, nie była moich rozmiarów, a i krzesła też niestety nie były dostosowane do rozmiarów ze względu na mój wzrost. I starsi ministranci musieli mi pomagać siadać na krześle. To wiele osób właśnie wspomina, ja również.
No więc dlatego też na pewno wszyscy czują się jakby uczestnikami tego. Chciałam zapytać o błogosławieństwo najpierw rodziców, później przejdziemy do tego prymicyjnego. Jak ksiądz jako, no właśnie, syn tak naprawdę odczuwa to wszystko, co się wydarzyło? Wzruszenie księdza mamy. Mogliśmy także obserwować to właśnie na portalu ZW, bo była z tego relacja. Wielkie wydarzenie tak naprawdę.
Błogosławieństwo rodziców jest, myślę, wspólnym elementem dla zawarcia związku małżeńskiego, który znamy z tradycji, że rodzice błogosławią jeszcze przyszłych nowożeńców. A ten zwyczaj również jest w obrzędzie prymicyjnym, gdzie rodzice błogosławią właśnie swojego syna przed wyruszeniem w procesji do ołtarza. Tu jest troszeczkę taka <laughs> zmiana, jeśli chodzi o porównanie dwóch sakramentów, które mamy, małżeństwa i kapłaństwa, ponieważ błogosławieństwo rodziców przy sakramencie małżeństwa jest przed zawarciem sakramentu, a tutaj jest inaczej właśnie w taki sposób, że najpierw są święcenia kapłańskie, a rodzice błogosławią na tą pierwszą drogę do kościoła. To jest wyjątkowe przeżycie, myślę, zarówno dla rodziców, jak i dla mnie. Sama treść błogosławieństwa jest wymowna. Pierwszy błogosławi ojciec jako ojciec rodziny, druga matka jako symbol, myślę, jaki pełni w ognisku domowym, to właśnie tej miłości. Stąd chociażby, jak można było zaobserwować, treść była odpowiednio dostosowana do ojca i odpowiednio dostosowana do matki.
Dla mnie osobiście ważne przeżycie. Bardzo mi zależało na właśnie błogosławieństwie rodziców. Ważna była dla mnie autentyczność słów, która wypływała. Ja też wybierałem błogosławieństwo, nie było mi obojętna treść właśnie, bo każde słowo tam miało swój sens. I dzisiaj cieszę się, że już jest po tym błogosławieństwie.
To wrócę teraz do mszy świętej prymicyjnej. Całość tak naprawdę od początku do końca już była sprawowana przez księdza. Po raz pierwszy tak właśnie naprawdę całkowicie uczestniczył ksiądz właśnie w męce. I obecne jest też na mszy świętej właśnie te błogosławieństwo prymicyjne, także te od papieża, tak?
Tak.
No właśnie, co tak naprawdę za tym idzie?
Rozpocznę od mszy prymicyjnej. Dla mnie osobiście, dla mojego życia duchowego wielkie wydarzenie. Pierwszy raz sprawowałem Eucharystię w teologii. Jest takie tłumaczenie dla kapłana, że kapłan występuje in persona Christi Capitis, czyli w osobie Chrystusa głowy. Odprawiając Eucharystię, kapłan jest Chrystusem. Musielibyśmy tutaj poświęcić jakby wykład cały, żebyśmy mogli to troszeczkę przybliżyć, ale tak mniej więcej to mogę ucharakteryzować. To, co dla mnie było bardzo wymowne, że odczytywanie tekstów przeze mnie było zupełnie inne jak słuchanie tekstów, kiedy uczestniczyłem w mszy świętej jako kleryk, czy jeszcze jako wierny siedzący w ławce. Myśląc o treści in persona Christi Capitis, czyli występowanie w osobie Chrystusa głowy, wypowiadając ten tekst, bardzo wiele uświadamia kapłanowi. Przynajmniej takie odczucie miałem podczas mszy świętej prymicyjnej. Zwyczajem mszy świętej prymicyjnej jest udzielenie błogosławieństwa prymicyjnego. I tak jak słusznie Pani zauważyła, jest błogosławieństwo papieskie. To zostało wprowadzone w latach 60. Przez papieża, który umożliwił kapłanom neoprezbiterom, czyli nowo wyświęconym kapłanom, udzielenie błogosławieństwa papieskiego, czyli jest to takie błogosławieństwo, jakie udziela sam papież.
I to jest jedyny raz w życiu, kiedy kapłan może udzielić takiego błogosławieństwa, a po nim jest błogosławieństwo prymicyjne, które już jest, tak już dokładnie mówiąc, i obowiązuje jakby przez rok, kiedy jestem do wyświęcenia kolejnych kapłanów.
No właśnie, chciałam o to zapytać.
Ale oczywiście błogosławię przez całe życie. Jest to ważne, bo to jest błogosławieństwo samego Chrystusa. Gest nałożenia rąk, to jest, myślę, bardzo istotne. To jest symbol przekazania Ducha Świętego. Odbywa się to właśnie też przez nałożenie rąk, ponieważ podczas sakramentu święceń były namaszczane dłonie olejem krzyżma. Stąd jest właśnie dlatego ważny ten gest nałożenia rąk, gdzie w Piśmie Świętym też wiele czytamy o tym, że przez gest nałożenia rąk jest udzielana moc Ducha Świętego. Może wspomnę o ważnym elemencie, który towarzyszy błogosławieństwu, obrazki prymicyjne. Jest kolejny zwyczaj prymicji od dawnych lat, że neoprezbiter drukuje obrazki prymicyjne, które niosą za sobą jakąś treść. W moim przypadku wybrałem Świętą Rodzinę jako obrazek, ponieważ chciałbym, tak rozważając przez lata seminaryjne, przez też praktyki, które odbywałem, chciałbym w swoim kapłaństwie poświęcić szczególny czas rodzinom. Uważam, że od rodziny wszystko pochodzi. Zarówno dzieci, młodzież, studenci, osoby już pracujące i osoby starsze. To wszystko ma swój początek w rodzinie. Rodzina to jest wspólnota, która powinna być najbliżej Boga, bo ona tak naprawdę przekazuje wartości swoim w domu. Dlatego właśnie myślę o rodzinach. Natomiast drugim obrazkiem jest święty Michał Archanioł, mój patron. Uważam, że ważny święty, szczególnie w dzisiejszych czasach. Święty Michał, wiemy, że pokonał szatana. Dzisiaj Jesteśmy bardzo narażeni na działanie złego ducha, a ja sam doświadczam, że modlitwa za wstawiennictwem świętego Michała Archanioła jest bardzo pomocna. Już doświadczyłem tego w młodym wieku, zarówno też w seminarium i już teraz nawet w kapłaństwie. Na odwrocie każdego obrazka prymicyjnego jest treść. Ważnym jest hasło, jakie obiera się na swoim obrazku prymicyjnym. W moim przypadku jest to fragment z Psalmu 143. Naucz mnie spełniać Twoją wolę, bo Ty jesteś moim Bogiem. Każdy z neoprezbiterów wybiera taki tekst według własnego uznania. Ja wybrałem taki, ponieważ uważam, czy chciałbym realizować faktycznie wolę Boga w swoim życiu, zarówno człowieka, jak i kapłana. Chrystus, kiedy przyszedł na ziemię, miał jeden podstawowy cel – pełnić wolę Ojca. To szczególnie czytamy w Piśmie Świętym w modlitwie w Ogrójcu, czy też pojawia się w modlitwie arcykapłańskiej. To jest podstawa. Jeżeli żyję dzisiaj ideałami kapłaństwa, to nie mogę żyć bez pełnienia woli Boga. To jest najważniejsze. Następnie kolejna treść to jest przesłanie błogosławieństwa, ponieważ właśnie to się otrzymuje na pamiątkę błogosławieństwa prymicyjnego i treść moja to tym, którzy dali mi życie, pomagali wzrastać, których spotkałem i do których zostanę posłany z serca błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ksiądz Michał Płończak. I na dole obrazka jest miejscowość święceń kapłańskich i pierwszej mszy świętej prymicyjnej i też miejsca, z którego pochodzę, czyli Gorzów Wielkopolski i Wschowa, 30-31 maja 2015 roku. Jeszcze pozwolę sobie na małą informację odnośnie naszego obrazka wspólnego, ponieważ jest zwyczaj obrazków neoprezbiterów jako wspólnoty roku. Wybraliśmy Matkę Bożą Cierpliwie Słuchającą, patronkę naszej diecezji zielonogórsko-gorzowskiej. I z tyłu umieściliśmy nasze imiona i nazwiska i miejscowości, z których pochodzimy. Obrazek uważam, że tak jak powiedziałem, ma swój cel, ma nieść jakieś przesłanie. Zrobiliśmy obrazek inny niż zazwyczaj się robi, ponieważ dołożyliśmy tutaj modlitwę o powołania kapłańskie, która jest bardzo ważną modlitwą, i modlitwę za kapłanów. Dając ludziom te obrazki, prosimy o modlitwę za nas i o modlitwę o nowe powołania. Też dziękuję bardzo wielu ludziom, którzy zapewniali mnie o swojej modlitwie.
Chcę powiedzieć, że dla wielu, którzy mogą stać z boku i patrzeć na to, może się wydawać, że wypada tak powiedzieć. Sam doświadczałem już w życiu seminaryjnym, jak i już teraz jako ksiądz, że bez modlitwy nie damy samodzielnie rady. To jest niemożliwe. Jesteśmy z ludzi wzięci i dla ludzi ustanowieni i potrzebujemy pomocy ludzi.
No właśnie mówił ksiądz na mszy świętej prymicyjnej o kapłanach, których ksiądz spotkał na swojej drodze, jakie mieli wielkie znaczenie w tej wędrówce tak naprawdę właśnie do święceń kapłańskich. A ja mam jeszcze pytanie, bo przeczytałam ostatnio wypowiedź bardzo mądrego kapłana o tym, że takie uroczystości właśnie, jak na przykład prymicje, takie ważne wydarzenia przypominają także temu kapłanowi o tym, jaki był właśnie ten pierwszy dzień kapłaństwa dla niego, jakie właśnie przyświecały temu ideały, jak wyobrażał sobie to kapłaństwo i że jest to moment, w którym człowiek może, kapłan <laughs> dokładnie, uświadomić sobie na nowo, jak wielki dar otrzymał tak naprawdę te powołanie.
Wielu uczestników mszy świętej prymicyjnej mogło zauważyć sporą ilość kapłanów, przynajmniej tych, którzy podeszli do błogosławieństwa, bo jeszcze dochodzili w trakcie mszy świętej. To jest ważne dla mnie, ponieważ wiem, że czuję jedność wspólnoty kapłanów. Dla nich ważne, bo często znamy się i to jest też dla nich ważne wydarzenie, że człowiek, z którym na przykład rozmawialiśmy jeszcze o kapłaństwie, księża, którzy dzielili się ze mną doświadczeniem, teraz już możemy rozmawiać jakby na temat, o którym doskonale wiemy, na czym w ogóle polega. Stąd ważna jest ta obecność podczas mszy świętej prymicyjnej. Dlaczego oni przyjeżdżają? Wiele życzeń, które usłyszałem podczas święceń kapłańskich i mszy świętej prymicyjnej, to było, żebym odprawiał tak mszę świętą każdą, jak pierwszą mszę świętą prymicyjną. Trzeba powiedzieć, że towarzyszy wielkie przejęcie odprawianiu pierwszej mszy świętej prymicyjnej. Z taką gorliwością tę mszę się odprawia. A później życie pokazuje, że często może wkraść się rutyna. Myślę, tak w każdym chyba działaniu, zawodzie jest. I księża może właśnie też dlatego przyjeżdżają na taką mszę świętą, bo wspominają swoją mszę świętą prymicyjną. To też moment jest dla nich takiego zatrzymania i refleksji nad swoim odprawieniem mszy świętej, jakby spojrzeniu na swoje kapłaństwo, na swoją posługę. Myślę, że nie jest to bez znaczenia, bo bardzo pomaga. Sam doświadczałem tego jako kleryk, kiedy obserwowałem te gorliwe odprawianie mszy świętych prymicyjnych i myślałem o tym, że też tak chciałbym. Dzisiaj, już parę dni po mszy świętej prymicyjnej, też stwierdzam, że odbieram wrażenie, że odprawiłem mszę świętą gorliwie, przynajmniej tak ją przeżywałem. I tym chcę żyć przez kapłaństwo.
To już kończąc, ja jeszcze chciałabym wrócić jednak do tego momentu decyzji o kapłaństwie, no bo czytamy w Ewangelii, kto chce iść za mną, niech się zaprze siebie samego. Mocno się ksiądz zapierał. Jak to było?
No właśnie, rozmowa nie była jeszcze tam wtedy dokończona. Jako dziecko rozpoznawałem stopniowo powołanie do kapłaństwa. Potem okres dorastania był zastanawianiem się, weryfikowaniem swoich myśli. I po maturze przyszedł moment podjęcia decyzji. Decyzji o tym, że chcę wstąpić do seminarium duchownego i zostać kapłanem. Było to w sposób naturalny. Tak przeżywałem, nie żadnych, jakby nie miałem momentu jakiegoś buntowania czy wielkiego zastanawiania. Po prostu traktowałem sprawę bardzo spokojnie i stopniowo ją rozważałem. A czas seminarium duchownego to właściwie tylko utwierdzał w tej decyzji. Wiele wydarzeń, wiele doświadczeń pozwalało dalej weryfikować, bo po to jest właśnie seminarium. Kiedy wchodzimy do seminarium, nie jesteśmy od razu księżmi, tylko po to jest to 6 lat, żeby dobrze rozważyć tą sprawę. Dlatego też wiele doświadczeń pomogło mi utwierdzić w tym, że tak chcę przeżyć swoje życie.
I to jest także decyzja Kościoła, prawda? Bo o tym decydują zwierzchnicy.
Jak najbardziej. Jesteśmy pod opieką seminarium duchownego, czyli księdza rektora, księży formatorów, biskupa diecezjalnego przede wszystkim, który jest głównym rektorem i opiekunem seminarium. Przez 6 lat byliśmy weryfikowani, czy jest dobrze rozeznane powołanie do kapłaństwa i tak naprawdę poznawanie nas, co my możemy dać Kościołowi. To opierało się o doświadczenia praktyk. Zawsze też przewoziłem różne opinie innych księży na mój temat dla księży formatorów. I na podstawie wielu rozmów, też które ja odbywałem swoimi formatorami, podjęto decyzję, obdarzono mnie zaufaniem i tak przyjąłem święcenia kapłańskie w sobotę.
A co dalej?
Teraz jest taki czas urlopu, który przysługuje na zakończenie seminarium duchownego i Urlop to dużo powiedziane. Czas odprawiania mszy świętej prymicyjnej. Jesteśmy jako neoprezbiterzy zapraszani w różne miejsca. Ten tydzień szczególnie napięty, ponieważ jesteśmy od rana do wieczora w różnych miejscach diecezji. I to taki właśnie ten czas urlopu, że musimy dużo jednak też czasu spędzać w samochodzie. I też czeka mnie wiele mszy świętych prymicyjnych. 25 kończy się czerwca, kończy się urlop i już będzie pierwsza posługa na wakacjach. To będą różne zastępstwa, czy też posługa na pielgrzymkach, oazach. A od sierpnia, drugiej połowie sierpnia rozpoczynamy już posługę w naszych parafiach docelowych.
Bardzo się cieszę, że mogliśmy porozmawiać. Życzę więc świętego kapłaństwa i dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Dziękuję Państwu.